Witam serdecznie, moi drodzy, a więc dzisiaj porozmawiamy sobie o toksycznych ludziach, którzy pojawiają się w naszym życiu, którzy podcinają nam skrzydełka, którzy żywią się naszą energią, którzy starają się nami manipulować, którzy starają się wykorzystywać nas do swoich celów, żebyśmy my robili to, co oni chcą i oni się tym żywią. Oczywiście chodzi o naszą energię, tak? Naszą energię, nasze nastawienie, nasze podejście do życia i świata. Tacy ludzie też uważam, że są potrzebni w naszym wzroście i każdy tutaj na tym świecie ma swoje, jakby to powiedzieć, zadanie do odegrania, powiedzmy to tak w cudzysłowie oczywiście. I dzięki takim ludziom, jeżeli spotkamy kogoś takiego i wyjdziemy z tej relacji, z tego, to może być ktokolwiek, to może być ktoś w rodzinie, to może być jakiś przyjaciel, to może być ktoś gdzieś przypadkowa osoba gdzieś tam z internetu, tak jak na przykład ja gdzieś nagrywam, wielu z Was też pisze coś, jakieś posty różne i tak dalej, i tak dalej. Więc no czasem się przyklejają tacy, żeby a nie, tak nie jest, nie, ty nie masz racji, to tamto. Mi nigdy, przypomnę jeszcze raz, mi nigdy nie chodziło o rację i to, co mówię w swoich filmach, no to mówię na swoich doświadczeniach, na swoich przeżyciach, więc no mi to jest rybka, czy tam ktoś sobie pisze tak, czy tak, mamy już osłonkę. Najlepszą reakcją jest po prostu brak reakcji, bo on wtedy nie ma pożywki. Jeżeli wdajemy się w jakieś dyskusje, w jakieś przekonania, no to po takiej wymianie zdań przeważnie my jesteśmy wypompowani. My jesteśmy wypompowani z energii, przechwytujemy tą negatywną, załóżmy, energię i to my się później źle czujemy. My to musimy, jakby to powiedzieć, przerobić w sobie, nie? I moi drodzy, no właśnie, jak sobie z takimi ludźmi radzić? W ogóle najlepiej, jeżeli rozpoznamy, że no ktoś nam nie służy, teraz już mówię, są takie czasy, nie służy. Jeżeli przebywanie w jakimś towarzystwie nam nie służy, no to proste, nie chodzimy tam, nie? Albo nie zadajemy się z tymi ludźmi, albo no, zmieniamy po prostu otoczenie, mówię, zamykając jedne drzwi, otwierają się kolejne, jak wygonisz, nie wygonisz. No jak przestaniesz zasilać toksyka, to pojawi się ktoś, kto cię popchnie do góry, podniesie gdzieś, coś ci wytłumaczy, pomoże. I w tych czasach już czujemy, słuchajcie, czujemy, każdy czuje, jak właśnie czuje, jak rezonuje przy jakimś innym człowieku, nie? Więc jeżeli przebywasz z kimś, kto cię cycka z energii dosłownie i w przenośni, no to nie jest to dla ciebie korzystne, nie? No i niektórzy wchodzą jeszcze w taką rolę, a ja mu pomogę, ja go uleczę, albo coś tam, ale jemu o to nie chodzi, żeby on był uleczony, tylko jemu chodzi o to, żeby cyckać dalej ciebie z energii i żebyś go zasilał, zasilała, nie? Ja sam w swoim życiu spotykałem, no na różnych etapach swojego życia spotykałem różnych ludzi z takimi cechami. Sam może w przeszłości, mówię, jak byłem mniej gdzieś tam ogarnięty, też byłem pewnie dla kogoś toksyczny albo coś, ale w momencie, kiedy to zauważamy, przestajemy, odpuszczamy, nie? Ja mówię, no wcześniej, jak tam mówię, te 6-7 lat temu przed wejściem na tą swoją drogę zmiany perspektywy, poszerzania świadomości, budzenia w sobie tych lepszych cech, zdiagnozowania tego, w którym kierunku chcę iść, tak? Bo mogłem sobie, każdy z nas może iść albo w tą stronę, załóżmy, korzystną, rozwojową, wzrostową, albo możemy iść w dół, siedzieć w miejscu, narzekać, mówić, że żyć przeszłością po prostu, nie? I to są przeważnie ludzie, którzy gdzieś utkwili w przeszłości i poprzez to, że nie przepracowali pewnych schematów, niech będzie, z wewnętrznym dzieckiem, nie odpuścili przeszłości, nie wybaczyli, nie zaakceptowali tego, jak wyglądało ich życie, no to ten jad w nich jest, nie? Mówię, i tak wszyscy jesteśmy z jednego źródła, od Boga, z góry i tak dalej, i tak dalej, z wszechświata. Każdy może sobie to nazwać jak chce, mówię. Także no, wszystko jest potrzebne. Jeżeli takiego człowieka spotkamy, no to już wiemy, widzimy później te schematy w przyszłości. Jeżeli, tak jak mówię, na przykład gdy ja zaczynałem nagrywać, no to mnóstwo ludzi gdzieś też się odzywało, nie, tak nie jest, to tamto, to jest inaczej, to jest to, to jest tamto. Jeszcze raz mówię, że ja to mówię wszystko na tych filmach, to co ja doświadczyłem, przeżyłem, przepracowałem w sobie, nie wiem, nie to, że przeczytałem w książce i mówię, o, tak będzie, nie? I tak samo mówię, gdy pracujemy nad sobą, no to łapiemy połączenie ze źródłem i ze swoją duszą i na przykład też mój wewnętrzny głos raz mi powiedział właśnie, jeszcze jak byłem w Anglii, szukaj odpowiedzi w sobie, szukaj odpowiedzi w sobie. I tak samo każdy z nas szuka odpowiedzi w sobie i każdy z nas ma wszystkie pytania i odpowiedzi w sobie. Rodzimy się tu już kompletni. Tylko po prostu poprzez różne doświadczenia w życiu gdzieś tam nieraz troszeczkę możemy pobłądzić, możemy gdzieś tam troszeczkę gdzieś zboczyć z kursu, ale jeżeli jesteśmy, mówię, świadomi, jeżeli ogarniamy to, co nam służy, jesteśmy obserwatorami kierunku, w którym podążamy, zawsze można zrobić korektę planu, nie? No i teraz też mówię, do mnie odzywali się różni ludzie, którzy gdzieś chcieli mi podciąć skrzydełka. Nie. Tak samo jak zaczynałem nagrywać, to każdy mówi, po co będziesz nagrywał na tym YouTubie? Mówi, zobacz, co ty tam gadasz w ogóle, co ty tam wiesz, nie? No gdybym słuchał takich ludzi, no to nie wiem, może możliwe, że dalej bym sobie melanżował, pił wódeczkę i tłukł się dalej gdzieś tam, nie wiadomo co robił, nie? A tak gdzieś doświadczenia życiowe, z których wyciągamy wnioski, nie? Dostajemy po dupie, często wszyscy mówią, o matko, czemu tak dostaję po dupie? Ano dostałeś po dupie, żebyś w końcu coś zrozumiał, bo wcześniejsze sygnały ignorowaliśmy, zarówno ja, jak i na pewno wy. No, ale gdy odetniemy, jakby to powiedzieć, takich ludzi, no to spotykamy innych ludzi, którzy są dla nas pomocni, nam, jakby to powiedzieć, podają tą pomocną dłoń, podbijają nas do góry, dasz radę, spróbuj. Tak samo jak mamy jakieś pomysły, no to jak pójdziesz do jakiegoś negatywnego człowieka i się z nim tym podzielisz, to ci powie, nie, nie da się, nie da się. Załóżmy, że masz najwspanialszy pomysł, który by się udał, na 100% wiesz, żeby się udało, bo sam jakąś tam analizę sama przeprowadziłaś i wiesz, że to będzie spoko i chcesz to robić i rezonuje to z twoim sercem, chcesz to robić, nie? Ale nie no, bo posłuchałaś jakiegoś jednego, drugiego mądrali i ten pomysł zamknęli, nie? Nie da się, co ty gadasz, nie da się, to tamto, to tamto, nie?
Więc ważne jest, żeby otaczać się ludźmi, którzy cię budują, a nie podcinają skrzydła. Toksyczni ludzie wysysają energię, zasilają się twoją energią, twoim nastawieniem. Nie ma co, tak jak mówię, wdawać się w żadne dyskusje, tylko po prostu siemanko, baw się dobrze, wszystkiego dobrego, miłego dnia, dziękuję, idę swoją drogą. Bo oni zawsze mają ostatnie słowo do powiedzenia, tak samo na grupie, słuchajcie, no na tej grupie już mam ponad 80 tysięcy ludzi, jest tak, że wiecie, no niesamowita sprawa, jestem mega wdzięczny za to. I też pojawiają się ludzie, którzy tylko, nie wiem, wyzywają innych, nie? Ktoś ma takie zdanie, nie, głupie, takie, takie, takie. Pewnie możesz mieć inne zdanie, ale możesz to wyrazić w zupełnie inny sposób, a nie sprowadzając kogoś do poziomu jakiegoś, wiecie, no, żeby mu było przykro, smutno i tak dalej, i tak dalej. Są to manipulatorzy, którzy bazują na wszelkiego rodzaju emocjach. Słuchajcie, jeżeli ty mu powiesz, że słuchaj, siemano, nie chcę mieć z tobą kontaktu, baw się dobrze, mam swoją drogę, no to będziecie tak, na początku ja miałem takie różne przygody, nie wiem, ktoś mnie wyzywał, nie? Wyzywał mnie od najgorszych, że o, ty jesteś taki, taki i taki, nie? Pozdrawiam, twoja opinia na mój temat jest tylko twoją opinią, a nie jest tym, co ja uważam o sobie. Ale no, nie każdy ma jeszcze takie, jakby to powiedzieć, podejście i to jest po to, żebyśmy zbuduj swoją pewność siebie, wtedy żadna opinia z zewnątrz cię nie rusza. O to też chodzi, nie? Wyzywanie, nie? Później wzbudzanie litości. O, no czemu mi nie chcesz pomóc? No to tamto, to tamto i tak dalej, i tak dalej, nie? Jak dalej ignorujemy na przykład, no to jeszcze na przykład jeden gościu też mnie, czekaj, co on? Wyzywał mnie, później na litość, później znowu, że nie, no to chodź, zrobimy, pogodzimy się, nagramy jeszcze znowu coś tam i tak dalej, i tak dalej. Wiecie sami, no, bazowanie na uczuciach, tak samo jak na świecie dzieją się różne sytuacje, to to jest gra na emocjach, na emocjach, tak? Wkręcanie ludzi, żeby im było przykro, smutno, żeby poczuli się w takim ścisku. No cały taki ten świat, jakby to powiedzieć, zewnętrzny, te wszystkie różnego rodzaju media, to jest jeden wielki taki program toksyka, nie? Który wzbudza emocje, które no dołują, które podcinają skrzydła, które bazują na strachu po prostu, nie? No i nie ma co właśnie no, przejmować się takimi ludźmi, nie? Nie ma co im zasilać, nie ma co ich karmić, bo oni teraz wiedzą, że w tych obecnych czasach wszystko czuć, no sam idziesz, sama idziesz do jakichś ludzi, no i no czujesz się, czy po rozmowie z takim gościem, koleżanką, kimkolwiek, wzrastasz, czy przychodzisz do domu, <sighs> już nie mówię o mieszkaniu w miejscu, gdzie jest więcej niż jeden toksyk, miałem taką przyjemność, no to codziennie rano wstawałem, jakbym gdzieś był wyżyłowany cały z energii, nic mi się nie chciało, deprecha, słuchajcie, deprecha, nie miałem ochoty na nic, nie?
No i musiałem wyprowadzić się z tego miejsca. Tym bardziej jeszcze, że mówię, niektórzy starają się wpłynąć na ciebie poprzez innych, nie? Jak nie mogą do ciebie się dobrać, to starają się gdzieś przez innych naokoło gdzieś zareagować. No i na to już nie mamy wpływu, jak inne osoby, na przykład masz jakąś koleżankę, kolegę, przyjaciela, z którym się spotykasz, którego lubisz, z którym miło spędzasz czas, nie? No i ktoś do ciebie chce jakiś tam, załóżmy ten toksyk ma jakieś tam wąty, problem i ty jesteś zbudowany na tyle, że no siemanko, nie? No to pójdzie do tego twojego, niech będzie osoby pośredniej i będzie jego męczył, jemu będzie gdzieś tam nawijał na twój temat, żeby gdzieś za przeproszeniem obrobić ci tyłek i żeby wzbudzić, żeby ten ktoś powiedział ci to, co powiedziałby ci toksyk, nie? I tak to działa, taki to jest mechanizm, nie? I mówię, nie ma co się takimi ludźmi przejmować, oni też są, jakby to powiedzieć, dla mnie to są biedni, zagubieni ludzie gdzieś, którzy doświadczyli pewnych traum, z którymi sobie nie poradzili. Z drugiej strony natomiast też nie chcę mówić, że wszyscy są biedni, bo niektórzy robią to perfidnie i z premedytacją, nie? Też takich ludzi poznałem, którzy zajmują się cyckaniem energii i żywią się tym i budują się na tym. I sami wiecie, jak to działa. Na przykład powiem przykład. Kiedyś byłem bardzo taki impulsywny, wybuchowy, taki byłem bardzo elektryczny na przykład, nie? I szybko się podpalałem. I często nawet jak, nie wiem, prosty przykład, jak byłem gdzieś zmęczony, gdzieś wyszedłem, ktoś mnie zagrzał gdzieś czymś i wybuchłem, nie? Wybuchłem, wydarłem się, wszystko tam jakieś nawyzywałem od najgorszych. No to naładowałem się, nagle czułem się lepiej. Ty, mówię, co jest grane? Mówię, zmęczony byłem, spać mi się chciało, to tamto, nie? Robiłem to nieświadomie, nie? No bo komuś się zrobiło przykro i ten mechanizm jest taki, że komuś się robi przykro, smutno, bierze to wszystko do siebie, to co ty mu powiedziałeś, powiedziałaś. I tak samo co toksyk coś mówi i on się zamyka w sobie, a ty się tym ładujesz, nie? I w przeszłości mówię, że też taki byłem, dlatego widzę te schematy, nie? Widzę te schematy, dlatego nie warto zadawać się z takimi ludźmi, jeżeli gdzieś ktoś wzbudza w tobie jakieś poczucie winy, strachy, jakieś przykre emocje, czujesz się źle energetycznie, bo mnie teraz wszystko czuć, teraz nie ma nic do ukrycia. Ktoś może mówić super, ekstra, fajnie i tak dalej, i tak dalej, a wbijać takie szpileczki. Pyk, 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 pyk. I nagle ty jesteś wypompowany, na chatę wracasz, myślisz nie wiadomo o czym, czujesz się nieswojo, jesteś taki pomiędzy jakimś strachem, pomiędzy jakimś takim nie wiadomo czym, przejmujesz się też nie wiadomo czym, no bo w sumie do pewnego momentu wszystko było ok w twoim życiu, już wiedziałeś, wiedziałaś, jak to budować, jak to omijać, żeby piąć się do góry. Im bardziej świecimy, tym częściej też przyciągamy takich różnych, w cudzysłowie, pomocników, miłych ludków, którzy chcą sprawdzić, czy jeszcze mogą się u nas trochę najeść, nie?
Więc jeżeli nie wpuszczamy takich ludzi do swojego środowiska, przestają mieć, wiecie, no pokarm po prostu, nie? I może to też dla nich jest taka chwila refleksji, że kurde, może trochę nie halo, nie? Może coś naodwalałem, może coś ten, może się zmienię, tylko mówię to, nie wszyscy chcą i niektórzy robią to z premedytacją, żeby ci było przykro, chcą, żeby ci było przykro, chcą ci podciąć skrzydła, chcą, żebyś został na tym samym poziomie, żebyś się nie rozwijał, nie rozwijała, bo dzięki temu będą mieli ciebie pożywkę, bo jak pójdziesz dalej, przepracujesz pewne schematy w swoim życiu, no to już widzisz te zachowania, widzisz te mechanizmy, którymi oni się posługują, które oni wcielają, wciągają do twojego życia, chcą, żebyś no dalej był w tym samym miejscu, nie? Więc nie warto, nie warto, moi drodzy, otaczać się takimi ludźmi, jeżeli na kimś ci, mówię, zależy, a ktoś może nie wie, że taki jest, że cię krzywdzi, można porozmawiać, można powiedzieć, mówię, jeżeli to jest ktoś tam gdzieś tam w rodzinie, no to normalne, że chcesz porozmawiać, no bo gdzieś tam, wiesz, no chcesz mieć na przykład z kimś kontakt, nie? To możesz spróbować, ale jeżeli w dalszym ciągu ktoś cię cycka z energii, że ty po każdej rozmowie czujesz się wypompowany, czujesz się po prostu, jeśli przykro, smutno i masz takie emocje, że cię zamyka do środka, no to nie ma sensu, nie ma sensu karmić dalej takich ludzi. No. Więc moi drodzy, wszystko w naszym życiu pojawia się w odpowiednim czasie i momencie. Każdy człowiek na naszej drodze jest po coś, nie? Nawet tacy ludzie są po coś. Żebyśmy mogli zrozumieć pewne mechanizmy, poczuć, przejść, doświadczyć. Nie ma, mówię, no dobrych i złych doświadczeń. Wszystko służy naszemu wzrostowi. Każdy człowiek postawiony na naszej drodze służy naszemu wzrostowi, służy, moi drodzy, temu, żebyśmy mogli się rozwinąć, żebyśmy mogli pójść dalej, żebyśmy mogli przejść pewne schematy, żebyśmy mogli odrobić pewne lekcje, dzięki którym na tych wyższych, załóżmy, niech będzie poziomach, albo na głębszych, zależy jak w którą stronę kto patrzy, załóżmy na tych głębszych poziomach w naszym sercu, wewnątrz nas, żeby nam to nie wywalało, bo jeżeli nie przepracujemy jakiegoś, nie <clears throat> wiem, szczebelka, jeżeli nie przepracujemy jakiegoś szczebelka teraz, nie? No to później na wyższym poziomie może się to gdzieś tam odbić nam większą czkawką, może się to bardziej gdzieś tam wywalić, może to bardziej nas dotknąć. A jeżeli na tym początkowym poziomie gdzieś ogarniemy pewne schematy, no to już później się nie dajemy w to wkręcać, nie? Mało tego, jeżeli na przykład ja uważam, że jestem wdzięczny za tych wszystkich ludzi, którzy gdzieś których spotkałem na swojej drodze, którzy gdzieś starali się mnie gdzieś skubnąć, podciąć, popchnąć, wzbudzić jakieś, mówię, poczucie winy, jakieś inne rzeczy. Jestem wdzięczny za nich, bardzo jestem wdzięczny za wszystkie doświadczenia, bo to każde jedno doświadczenie doprowadziło mnie do miejsca, w którym jestem teraz. I ciebie tak samo. Każde jedno doświadczenie doprowadziło do miejsca, w którym jesteś teraz. Zawsze można zrobić korektę planu, zawsze można Zmienić perspektywę, troszeczkę inaczej to ogarnąć, nie? Jeżeli doświadczymy pewnych zdarzeń i widzimy, że jest to równia pochyła w dół, no to kurde, no mówimy io, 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 ogar, nie? Ogar, to nie tak chciałem iść, dlatego ważne jest, żeby jak tam wiecie, no raz na jakiś czas po prostu zastanowić się, usiąść na tyłku ze sobą, iść na spacer, przemyśleć, czy to, co robimy, droga, którą podążamy, jest, jakby to powiedzieć, tą, którą założyliśmy, że będziemy podążać, bo nieraz po prostu poprzez jakieś tam różne sytuacje z zewnątrz troszeczkę się zmieniamy i zbaczamy z tej drogi, nie? Więc ważne jest, żeby to zerkać na to co jakiś czas i patrzeć. Mówię, wszystkie doświadczenia są potrzebne, także to ja nie mówię, że o FB są toksyki, bo oni też są potrzebni każdemu, jakby to powiedzieć, do wzrostu, do zrozumienia pewnych schematów, nie? Bo bez przepracowania pewnych rzeczy nie możemy iść dalej, więc no dla mnie mówię, wielu takich ludzi, czy mówię, jak zacząłem nagrywać, to na większą skalę trochę też, jakby to powiedzieć, chciano mnie doić, że tak powiem, i w momencie, kiedy bym się na to zgodził, no to miałbym zjazd w dół. I później co bym powiedział? O, bo on tak zrobił, nie? Pozwoliłem na to. Pozwoliłbym na to, nie? Jeżeli dużo się z takim kimś pozadajesz, to po, nie wiem, po miesiącu, po dwóch, wrak. Wrak. I kurde, no i później mówisz czemu? No przecież on tak super było, nie? W pewnym momencie, nie? Więc moi drodzy, no wszystko jest po coś. Wszystko jest po coś i ze wszystkiego możemy wyjąć doświadczenia, na wszystkim możemy się odbić do góry, na wszystkim możemy, jakby to powiedzieć, zbudować swoją siłę, nie? Zbudować swoją siłę i iść dalej. No i uważam, że trzeba pewne rzeczy właśnie nazywać po imieniu, no bo tak uważam, nie? Więc moi drodzy, otaczajmy się ludźmi, którzy nas wspierają, którzy gdzieś pchają nas do góry, gdzie wiecie, taka symbioza, że widzisz, że jakiemuś tam, no nie wiem, komuś na kimś ci zależy, z kim masz super relację, gdzieś tam ktoś ma jakiś smutniejszy dzień, podbicie, coś na przełamanie, wiesz, zwykły uśmiech, zwykła jakieś twoje słowo, jakiś twój żart, jakiś, nie wiem, cho na spacer, cho do lasu, cho gdzieś tam pójdziemy i kurde, no zmienia się i tak samo w drugą stronę właśnie. Otaczajmy się ludźmi, którzy czują i widzą podobnie. Albo otaczajmy się ludźmi, którzy też chcą gdzieś tam się zmieniać, wzrastać, a nie takimi, wiecie, stękaczami, narzekaczami, którzy tylko nie, nie da się, b, to nie, tam to nie, tam to nie, to też nie. Na co mnie te kwiaty, nie? Myślę, że to tyle będzie. Tu wam jeszcze, o, widzicie, dzisiaj tak w rozpuszczonych włosach, ponieważ gdzieś zgubiłem gumkę, a już mi się nie chciało szukać żadnej. Ostatnio też mi się śmiać chciało, teraz taka anegdotka będzie. Też do sklepu miałem iść na zakupy z 3 dni temu i też mi pękła gumka. Mówię, mi się ogólnie śmiać chce z siebie w długich włosach, w sensie w rozpuszczonych, nie? Jak mam kitkę, to jest spoko, ale w rozpuszczonych mi się z siebie chce nieraz śmiać po prostu tak pozytywnie, no bo nie jestem przyzwyczajony do tego.
No i mówię, dobra, muszę iść do sklepu, mówię, nie będę szedł na chatę, żeby wziąć sobie gumkę i wrócić później do sklepu, więc poszedłem w tych rozpuszczonych włosach. No i wchodzę i od razu dwie panie takie stały tam, nie wiem, tak 40-50 lat i jedna patrzy na mnie i mówi, o Boże, o Jezu, o matko, coś tam, nie? No ja już się zacząłem śmiać. Mówię, no nie no, niech się pani zdecyduje, albo tak, albo tak, mówię, nie? No i zaraz tam wszyscy ha, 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 hi, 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 no i zaraz, o matko, jakie super, jakie to, o matko, o matko, o matko, nie? Więc no, czasem samym swoim, <laughs> nie wiem, wyglądem możemy, wiecie, no gdzieś tam u kogoś wzbudzić uśmiech, wzbudzić jakieś tam fajne emocje, jeszcze jak się odezwiemy, fajnie gdzieś tam zagadamy, to też to ma pozytywny wydźwięk, nie? Więc moi drodzy, brak reakcji na toksyków, nie zasilanie ich, nie wchodzenie w dyskusję jest jedną z najlepszych metod, bo on wtedy nie ma się czym żywić, nie wdaje się w dyskusję, napisze 5, 5, 6 wiadomości i później znika, nie? Znika, no bo nie ma pożywki, idzie szukać dalej, nie? I w tych czasach, podkreślę jeszcze raz, czujesz po twoim ciele, jak się czujesz przy kimś, jakie emocje ci towarzyszą, jakie uczucia, jak się czujesz, jak wrócisz do domu, czy jesteś podbity, podbudowany, czy jesteś zajechana, zajechany w dół. I otaczajmy się ludźmi, którzy cię podbijają, a nie tymi, którzy cię cyckają i spychają w dół. No. Moi drodzy, przypomnę jeszcze, że zrobiłem sobie ten profil taki na Buy Coffee, więc jeżeli ktoś uważa, że moja praca, rzeczy, które robię, czy na grupie, czy tutaj na YouTubie, są gdzieś tam, jakby to powiedzieć, pomocne, inspirujące, można przysłowiowym piątakiem, przysłowiową kawką się podzielić. Link będzie też wrzucony pod spodem. Link do grupy też jest, mówię, jest mnóstwo pozytywnych ludzi, mnóstwo fajnych ludzi, którzy dzielą się doświadczeniami, którzy pokazują na swoich przykładach, nie? Po raz kolejny, nie wymyślają tego nie wiadomo skąd, tylko opisują swoje doświadczenia, które przeszli, których doświadczyli, które ich zbudowały, przy których im było smutno, które zrozumieli, które zaakceptowali, które odpuścili, które, jakby to powiedzieć, rozwijają różne historie. Warto, fajnie zobaczyć, można gdzieś tam też coś podpatrzeć, nie? Także moi drodzy, tak w skrócie, tak ogólnie, wydaje mi się, że spoko też ten film będzie. Zobaczymy, jaki będzie odbiór. Jak coś, to będzie można to jakoś rozwinąć, ale lepiej skupiać się na rzeczach dobrych. Jednak uważam, że warto też pewne schematy znać, bo tak to nie robimy sobie kuku, nie wchodzimy w jakieś, nie zbaczamy ze ścieżki. Oczywiście każdy powinien, nie że musi, każdy w swoim życiu gdzieś doświadczył tego, no bo jak tego nie doświadczy, no to Wiecie, no będzie to jakaś luka, no i tak jak mówię, na tych później czy głębszych, czy wyższych levelach każdy sobie może to nazywać jak chce. Wszyscy jesteśmy połączeni, każdy jest w innym miejscu, każdy jest wyjątkowy, nie? Wiecie, to jest prawda, nie ma lepszych i gorszych, według mnie oczywiście. Każdy jest na innym poziomie swojego rozwoju i każdy poprzez doświadczenia, które go spotykają, wzrasta, trochę albo stoi w miejscu, albo robi jakiś kroczek do przodu, ale ważne, żeby do góry gdzieś wyciągać wnioski i iść dalej, nie? Także dziękuję bardzo za wszelkie wsparcie, dziękuję wszystkim, którzy wspierają gdzieś tam mnie do tej pory, dziękuję za wszelkie rozmowy, dziękuję za wszelkie słowa gdzieś tam, wszystko co się dzieje wokół mnie, też to jest dla mnie budujące i też się bardzo cieszę, że gdzieś to, co robię, ma w końcu, o, róbmy to, co kochamy i efekty przyjdą same. Dzięki wielkie, aniołki, wszystkiego dobrego na łączach, do zobaczenia, do usłyszenia.